Pokój i dobro. Witam bardzo serdecznie na portalu kapucyni.pl. Na naszym portalu specjalnie zamontowaliśmy skrzynkę intencji. Co to jest? Możesz do nas przysyłać swoje intencje, a my obiecujemy, że będziemy się powierzać te intencje Panu Bogu, będziemy się w tych intencjach modlić. Codziennie grupa 100 osób z wolontariatu modlitewnego poleca Panu Bogu Twoje intencje. Jest to 100 ochotników, wolontariuszy, którzy dziesiątką różańca codziennie polecają te intencje, które spływają do nas, prosząc Pana Boga. Pragnę Tobie również powiedzieć, że głęboko wierzymy, że Bóg jest dobry, że Bóg jest miłością. Różne rzeczy przydarzają nam się w życiu. Nie wiemy, czemu one się wydarzają. Czasami są to rzeczy bardzo poważne, czasami rzeczy bardzo trudne. Ale głęboko wierzymy, że nic nie wymyka się spod kontroli Pana Boga. Bóg również pragnie, abyśmy Go prosili, dlatego pragniemy Go prosić właśnie w tych intencjach, które przychodzą do nas na skrzynkę modlitewną. Te 100 osób, tych wolontariuszy, który poleca intencje, które przysyłasz do nas. Również w tej kaplicy tutaj raz w miesiącu celebrowana jest Eucharystia, podczas której pragniemy prosić Pana Boga w tych intencjach, które spływają do nas na skrzynkę modlitewną. Pragnę Tobie powiedzieć, że Jezus Chrystus jest Bogiem wielkim, że Bóg nas bardzo kocha. Jezus Chrystus umarł na krzyżu, zmartwychwstał i od tego momentu śmierć została pokonana. Śmierć już dla nas nie istnieje. Głęboko wierzymy, że śmierć to siostra, która przeprowadza nas na drugą stronę, gdzie Bóg czeka na nas z mieszkaniem w domu swojego Ojca. Zachęcam Ciebie, przyślij nam swoją intencję modlitewną, obiecuję, będziemy się w tej intencjach modlić, a również Ciebie pragnę zaprosić do wielkiej ufności Panu Bogu, że Bóg jest w Twojej historii życia, że ta historia naprawdę jest bardzo dobra. Zapraszamy do ufności Panu Bogu, jak również przesłania do nas Twoich intencji, a my obiecujemy, że będziemy się za nie modlić. Brat Paweł Teperski, Public Relations Kapucynów.